Co my tu mamy? Nowy złom, nowy nabytek. Już wam mówię, co to jest. Ale na samym początku witam się z wami w nowym odcineczku na kanale. Dzisiaj wam zaprezentuję mój nowy nabytek, jakim jest PitBike MRF WPB Detroit Stomp 170. Także tak. Z tego wam jeszcze muszę nagrać filma. O, proszę bardzo. Maszyna zrobiona. Stuprocentowo luksusowo jest. Ale dzisiejszy odcinek o tym nowym nabytku to, jak wam powiedziałem, WPB Detroit 170 PitBike MRF, można tak nazwać. Model na dużych kołach 14-17. Co mogę wam o nim powiedzieć? Oczywiście jest to do poprawek motorek. I z takich rzeczy to teraz wam opowiem, co tutaj będziemy robić, co jest uszkodzone, no i jakie są plany na ten motorek, nie? Także tak, jedziemy z tematem. Jak żeście oglądali filmik z mojego Loncina, mówiłem o nim w tym filmiku właśnie, że planuję sobie kiedyś kupić jakiegoś pitbike'a MRF-a, coś lepszego jak Loncin, tylko że do zabawy, nie? I mówiłem, że to będzie na kołach 14-17, czyli na tych większych. O, idzie. Tygrys. No i to było w planach, żeby kupić za, nie wiem, rok, dwa. Ale że się taka trafiła okazja, nie okazja, no to powiem wam, że przypadkiem sobie weszedłem na Marketplace'a, na Facebooka. Pierwszy wyskoczył mi właśnie ten pitbike. 2 godziny temu był wystawiony. No i za 3 godziny już go nie było na Facebooku. Więc po prostu go pojechałem kupić. Tak się to prezentuje wszystko. Takie rzeczy. Miało być 140, ale jest 170. Więc myślę, że też gites. Dobra, przechodzimy do rzeczy, co tutaj jest uszkodzone i ogólnie co będzie robione. Podczas transportu, bo go przywiozłem w moim autku, też planuję odcinek o tym nagrać, ale się zbieram już chyba 6. miesiąc, żeby nagrać wam odcinek o moim nowym samochodzie, więc też myślę, że niedługo to się ujawni. Co się stało? 3 kabelki się Wyrwały z wtyczki od modułu, przez co teraz nie ma iskry i wam tego nawet nie odpalę. Ogólnie jeździłem tym u sprzedającego. Wiadomo, trochę dymił na biało, więc trzeba będzie porobić cylinder, tłok. Oczywiście cały silnik poleci do rozbiórki na części pierwsze, bo był tutaj składany nie wiadomo przez kogo, a zrobimy sobie go po swojemu i oczywiście to, co trzeba będzie wymienić, to wymienimy. Także myślę, że to całkiem fajnie wyjdzie. Gaźnik mamy Mikuni, prawdopodobnie to jest PZ30. Jak jeździłem, trochę przerywał, no to wiadomo, że zawory do regulacji na pewno są. Gaźnik do czyszczenia, filterek powietrza do czyszczenia. No i ogółem ogólnie tak. Z drugiej strony taki mankament jest taki, że tak wam to pokażę, jest pęknięty boczek, pęknięta pokrywa od sprzęgła. To było już spawane, widać, ale chyba to było zrobione nie tak, jak być powinno. Dlatego postaramy się to pospawać tak, jak być powinno i myślę, że to będzie funkcjonować. Ogólnie co? Z takich rzeczy silnikowych wszystkie biegi chodzą, tutaj nie było fajki, kabel przyjarany kabel od tego, także to też wstawimy nowe. Model na dużych kołach, takiego właśnie szukałem. Kosztował mnie on 2500 zł. Także myślę, że całkiem fajnie. Stan tego wizualny jest bardzo dobry. Techniczny taki średni, ale myślę, że uda nam się go w najbliższym czasie doprowadzić do ładu i składu. Wiadomo, jakiś tam luz na kołach, przód, tył, łożyska nowe oczywiście wsadzimy. Tak samo trzeba zakupić na tył i na przód klocki hamulcowe. O silniku mówiłem, że rozbierzemy go, złożymy tak, jak być powinno. Z takich rzeczy jeszcze, co mi się podoba, no to mamy tutaj dwururkę. Mamy dwururkę, czyli dwa wydechy, nie? Także to też fajnie powinno brzmieć. Co więcej, oponka jeszcze w miarę ok. Napęd też w miarę ok. Wiadomo, że łańcuch suchy, trzeba go nasmarować, pierw go wyczyścić. Oczywiście ponaciągać, bo jest strasznie luźny. I <laughs> jakieś nakładki na szprychy pomarańczowe to na pewno ściągniemy i chyba zostanie bez, albo założymy jakieś czerwone. No zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w planach, nie? Cały motorek oczywiście pójdzie na części pierwsze, czyli wszystko będzie rozebrane. Rama będzie goła. No i oczywiście wszystko skręcimy od nowa na kleju, żeby to się nie rozkręcało.
Tutaj z takich mankamentów zauważyłem, że o, śruba odkręcona. Pewnie nie tylko ta. Tam na silikonie silnik składany, niewyczyszczone, nie zrobione po profesjonalnemu. Także trzeba będzie to zrobić tak, jak być powinno. No i co, wszystkie luzy zrobimy, żeby nie było tego widać i nie było to wyczuwalne. Poskręcamy go tak, jak być powinno, umyjemy. Okleinka w ładnym stanie, plastiki w ładnym stanie. Także gites. Tutaj nie będziemy w to ingerować. Chłodnica oleju to oczywiście jest ta większa. Także myślę, że będzie git. No i kurde co, amortyzator tylny prawdopodobnie będzie do roboty, bo tam jest założona skarpeta. A on chyba nie tłumi z tego, co tutaj zauważyłem, ale to się zobaczy jeszcze na spokojnie, bo nie jestem w stanie tego teraz stwierdzić. To dopiero jak rozbierzemy, to zobaczymy. Ogólnie chciałbym silnik wyciągnąć. W sumie najlepiej to bym chciał tylko tą pokrywkę wyciągnąć, co mówiłem, że jest pospawana, i przygotować to do spawania, bo mam jeszcze jeden element taki bardzo ważny w tym oto sprzęcie. Nie wiem, czy to wam teraz pokażę. Kopka się troszkę za bardzo rozkłada. O, w taki sposób. I trzeba będzie zrobić, żeby ona, tam będzie trzeba napawać takiego 5 mm spawa i zrobić tak, żeby tak się wtedy otwierała do tego momentu i będzie git. Amelinowy korek od wlewu paliwa, siedzenie w ładnym stanie. Rok produkcji tego pitbike'a to jest, nie wiem, 2020 na oko, że wam mogę powiedzieć. Znalazłem to na jakichś tam zagranicznych stronach. Pisało, że to jest 2017, 2020 rok. Czy to jest naprawdę 2020, czy nie, no to ciężko mi jest powiedzieć, ale myślę, że taki pitbike do zabawy jeżdżenia tutaj po okolicach będzie fajną sprawą do nagrywania filmików. Oczywiście będę wam chciał też nagrać filmiki z tego silnika, bo po prostu tego silnika jeszcze nie było u mnie na kanale 170, więc myślę, że całkiem fajnie to będzie wyglądać. Oczywiście rozrządy, rolki, wszystkie napinające do silnika tak samo kupimy nowe, żeby już był z tym spokój. Cylinder tłok też prawdopodobnie nowy. Zawory zobaczymy w jakim stanie, uszczelniacze nowe polecą oczywiście. Cała głowica będzie robiona, cylinder tłok nowy, środek silnika. Podobno nowa skrzynia jest założona, tego nie jestem w stanie stwierdzić. No się okaże wszystko w trakcie, jak rozbierzemy silnik. No i w sumie to tyle. Tu trochę rudy łapie na feldze. Ona chyba była malowana, ale nie jestem tego w stanie stwierdzić, bo po prostu Ciężko, no ale to wyczyścimy, pomalujemy od nowa felgę. Co więcej, to tak, trzymak opony tutaj jest założony, tak że będzie można spokojnie sobie latać, nie będziemy mogli się martwić, że nam się ta opona, że tak powiem, będzie ślizgać i nie urwie nam wentylka. Także myślę, że git. Przez najbliższy czas będziemy się zajmować tą maszyną. Nie mówię, że to będzie zrobione w tydzień, dwa, tylko na spokojnie będziemy robić w miesiąc, dwa, trzy. Zobaczymy, jak to będzie wszystko, jak czas oczywiście pozwoli. Taki filmik chciałem wam nagrać, co kupiłem, jak to wygląda. No i oczywiście myślę, że się wam będzie to podobało. Efekt końcowy myślę, że będzie zadowalający. Taka 170 to powinna już sobie fajnie dawać radę. Także myślę, że będzie git. Dobra, nie zanudzam. Nowy nabytek zakupiony. Niedługo zabieramy się za robotę tej maszyny. Będziemy to robić, myć wszystko, rozbierać, składać, kupować części. No i myślę, że całkiem fajnie maszyna będzie śmigać. Dobra, nie zanudzam was, nie przedłużam. Obserwujcie kanał, subskrybujcie kanał, dzwoneczek zaciśnijcie. Na Facebooka, na Instagrama was zapraszam. No i widzimy się w nowych filmach. Trzymajcie się. Na razisko. Cześć.